Hej, przyszły mi buty zimowe wczoraj. Hałasuje trochę pralka. Zamówiłam na CCC takie oto buty. Jestem nimi mega zajarana. Mega. Bo strasznie mi się zaczęły podobać moon buty. Ale stwierdziłam, że no, ja nie wydam tyle na buty, bo po prostu szkoda mi na to pieniędzy. I akurat teraz marka CCC zrobiła mega podobne. Cudo. Like, cudowne są i właśnie założę je. I jestem, Boże, tak jestem nimi podjarana. I wczoraj oczywiście już przymierzałam i są tak cieplutkie. Serio. Są tak cieplutkie. I jeszcze dla klubowiczów był rabat, tam chyba 20%. Także win-win. Mieszkam naprzeciwko parku, więc generalnie jak spadł śnieg, no to pięknie. Pięknie. Mega. I butki przetestowane. Cieplutkie. Czuję się tak, jakbym nosiła kapcie. Więc w ogóle super. Mega. Takie cieplutkie kapcioszki. To bardzo dobry zakup.
Bardzo dobry zakup. Nic mi nie przemokło. Wszystko super z butami, naprawdę. No, czuję się tak, jakbym chodziła w kapciach. Coś zajebistego. Świetna sprawa. I idealnie, w ogóle miałam idealny timing, bo no dosłownie one mi przyszły 2 dni temu. Także perfekcyjnie. Cała na czarno. Ze spodniami ściągniętymi buty, żeby było cieplej. Mamy 3 grudnia i taki piękny śnieg. Ciekawe, czy na Wigilię będzie śnieg. Możemy obstawiać na 99% nie, chociaż w zeszłym roku był. I to był szok. Kot! Dasz mi nagrać? Co? No chodź tu. No chodź.
No chodź tu. No już. Nie. Nie, to nie. Boże, tak to wystają mi te wąsy tak z tego. W sensie się tak odznaczają. Kocie no. Już? Nie, będzie i tak przeszkadzać. Dobrze, to przeszkadzaj. O Jezus. Serio? Ale nie aż tak.
No.
Dostałam na Mikołajki od Arka M&M's słony karmel, to będziemy testować. I wielką świeczuszkę z Action. Mega ładnie pachnie wanilią i ona ma ten knot, który ma niby tak strzelać, jakby jak drewno w kominku. Więc będziemy... Otwieramy, ja nie otworzę, a otworzyłam. Będziemy odpalać i będziemy patrzeć. Czy rzeczywiście tak będzie? Czy ja to podpalam w ogóle? O, teraz wcelowałam. O ja, nie miałam jeszcze świeczki z takim knotem. Nice. Już pachnie. Już pachnie.
O, no tak, jak się zbliżyłem do ciebie, to tak.
No, już pachnie tak ładnie wanilią. Rzeczywiście tak skwierczy.
Jest jeszcze drzewo sandałowe i zapach stóp, który się nazywa Old Spice chyba. Old Spicy, nie wiem, dla mnie to pachnie stopami.
Uuu, nice. Nice. Cała rodzinka. Jest i kot, i Jarek. Ja chcę niebieskiego. Zawsze jak byłam mała, to wyjadałam zawsze niebieskie.
Chcę żółtego.
A zła twarda. Uuu.
Dobra, ale konsystencja tego słonego karmelu w środku jest dziwna.
Mhm.
To jak żelek.
Jak żelek? Dla mnie to jest takie, jak masz w Toffee. Ten karmel.
No dobra, no tak, no to może bardziej to.
No. Mm. Ale dobra, i w Action.
Action.
Polecamy, dobra.
Tak, jest jeszcze czekolada ananasowa, którą też jedliśmy i była dobra.
Hej, kurde. Teraz sobie wyjąłem całe opakowania. Dobra. Jeszcze mi tylko zostało peanut butter.
Tego w Action nie widziałem.
Do spróbowania.
Jeszcze są te crispy.
Crispy?
Hmm? Z takimi chrupiącymi ciasteczkami.
Słuchaj tą świeczkę. Cały czas. Kocie! Dyma! Ona pewnie pomyślała, że to dla niej coś.
Mm.
<laughs> Cute.